Dzień dobry, online, witamy w Radiu Zielona Góra. Jak sama nazwa wskazuje, Radio Zielona Góra mieści się w Zielonej Górze. Ale dzisiaj nie jesteśmy przy Kukułczej. Jesteśmy gdzieś indziej. Zamek Królewski w Warszawie. Dlaczego się tu znaleźliśmy? Odpowiedź za moment. Dzień dobry, dzień dobry. Widać nas? Widać nas. Panowie, jesteśmy na Zamku Królewskim w Warszawie. Tutaj za chwilę rozpocznie się gala wręczenia nagród.
SGL.
Dlaczego się tutaj w ogóle znaleźliśmy?
Bo zostaliśmy wyróżnieni w ogólnopolskim konkursie Stowarzyszenia Gazet Lokalnych w kategorii wideo. Ja, czyli Piotr Kuśnierz i Krzysztof Filmanowicz. No i zobaczymy, jest 7 zgłoszeń, no 7 zgłoszeń, 7 prac zostało wyróżnionych. Jedna z nich otrzyma nagrodę główną w postaci, mogę powiedzieć, nagrody finansowej jakiej?
Myślę, że najistotniejsze jest to, że Radio Zielona Góra znalazło się tutaj właśnie wśród mediów, innych mediów lokalnych. Panowie, macie nadzieję na wygraną?
Dzień pełen emocji, zobaczymy, co przyniesie.
Piotrze?
Ja myślę, że już jesteśmy wygrani, bo dodam, że jest to konkurs ogólnopolski. Redakcje z całego kraju mogły wziąć w nim udział. My zostaliśmy wyróżnieni, znaleźliśmy się w siódemce najlepszych prac. No i oczywiście dzisiaj liczymy na nagrodę główną, statuetkę.
No to czekamy.
Czekamy.
Do zobaczenia za chwilę.
RZG Interwencje z główną nagrodą SGL Local Press 2018. Ogłoszenie wyników odbyło się dziś na Zamku Królewskim.
Nagrodę SGL Local Press 2018 w kategorii wideo zdobywają Piotr Kuśnierz i Krzysztof Filmanowicz, Radio Zielona Góra, www.rzg.pl. Zapraszam.
Brawo. Mówiła dziennikarka telewizyjna Marzanna Zielińska. Po dekoracji głos zabrali laureaci Krzysztof Filmanowicz i Piotr Kuśnierz.
Może dlatego, że jestem troszeczkę starszy od Piotra, to ja pierwszy zacznę. Z Piotrem łączymy dwa dziennikarskie żywioły, mianowicie obraz i słowo. Ja najczęściej opowiadam obrazem, Piotr opowiada słowem, więc może Piotr teraz to dokończy.
Program RZG Interwencje powstał z myślą o zwykłych ludziach. Ja zawsze uważałem, że dziennikarz powinien być takim łącznikiem właśnie między zwykłymi ludźmi a urzędnikami czy politykami. I tę nagrodę dedykujemy wszystkim bohaterom naszego programu RZG Interwencje. Dziękuję bardzo.
No, panowie, zazwyczaj ja mówię, ale dzisiaj wy będziecie coś mówić. Proszę bardzo. Piotr Kuśnierz, Krzysztof Filmanowicz, Radio Zielona Góra po raz kolejny górą.
Ja myślę, że mimo wszystko wielkie zaskoczenie. Człowiek gdzieś tam w głębi podejrzewał, że możemy wygrać, bo wiemy, ile pracy w to wkładamy, ile wyrzeczeń, ile godzin spędzonych też poza kamerą. Ale co mnie zaskoczyło, to to, że w momencie, kiedy usłyszeliśmy, że wygraliśmy, był taki moment, kiedy człowiek po prostu zamknął się w takiej bańce i nie słyszał, co się dzieje dookoła. Jestem bardzo szczęśliwy, chciałem podziękować Krzyśkowi, który jest, można powiedzieć, bardzo ważną częścią RZG Interwencji. No i oczywiście też mojemu szefowi, Januszowi Życzkowskiemu, dzięki któremu jesteśmy tutaj dzisiaj i możemy cieszyć się z nagrody.
Ja się przyłączam do tego, co Piotr powiedział, ale powiem jeszcze tak. To jest nagroda nie tylko dla nas, dla mnie i dla Piotra, ale także dla całego zespołu Radia Zielona Góra, a także, może zabrzmi to troszeczkę górnolotnie, ale też dla całego naszego miasta Zielonej Góry.
Dziękujemy.
Radio Zielona Góra. Zawsze tam, gdzie ty.